Trzynastka wydaje się być liczbą pechową. Jednak nie w tym przypadku. Biblioteka w Kobylnicy była jedną z pierwszych 13 placówek w powiecie słupskim, które otwarto 16 stycznia 1949 roku. Biblioteka mieściła się najpierw w Urzędzie Gminy przy ulicy Głównej 22 w Kobylnicy. Posiadała dwa niewielkie pomieszczenia. W pierwszym mieściła się wypożyczalnia książek, w drugim zaś czytelnia czasopism. W 1953 roku po kapitalnym remoncie placówka otrzymała dodatkowo świetlicę dla młodzieży. Pierwszym pracownikiem gminnej biblioteki była Amelia Eryka Ciechowska. Z książnicą w Kobylnicy związała się na 10 lat. Początkowo w życie literackie i kulturalne regionu najbardziej zaangażowana była młodzież, która weszła w skład Koła Przyjaciół Biblioteki. Pani Ciechowska wraz z kołem urządzała wieczory literackie i spotkania z głośnym czytaniem, przygotowywała gazetki, wystawy książek, a także przeprowadzała konkursy czytelnicze. Mieszkańcy Kobylnicy i okolic co roku brali udział w zlotach czytelników wiejskich. Pierwsze tego typu wydarzenie odbyło się 6 czerwca 1954 roku. Biblioteka od zawsze wychodziła naprzeciw potrzebom czytelników. Podczas jednego z wieczorów głośnego czytania w październiku 1955 roku wybrano dość nietypową lekturę. Broszurę Chów kur Zofii Dubiskiej. Dlaczego? Otóż uczestniczki spotkania skarżyły się na słabą niośność kur. Po przeczytaniu książki kobiety zauważyły swój błąd – złe żywienie drobiu. Po zmianie paszy kury zaczęły znosić więcej jaj. Jest to dobry przykład na to, że literatura może i bawić, i uczyć. Kronika biblioteki skrywa w sobie wspomnienia pani Amelii Ciechowskiej, która opisywała swoją pracę tak. W pierwszych latach praca nie była łatwa. Przede wszystkim dlatego, że sama nie byłam do tej pracy przygotowana, a czytelnicy byli różni. W Kobylnicy biblioteka była właściwie jedyną placówką kulturalną. Nie było świetlicy, domu kultury, a do Słupska szło się pieszo. Najtrudniej było z młodzieżą, która wieczorami się nudziła i stawała pod płotami lub siadała na krawężnikach chodników. W pewien czas później powstało Koło Przyjaciół Biblioteki, gdzie należała sama młodzież. Z biegiem lat zmienił się stosunek mieszkańców. Każdy wiedział, że biblioteka jest potrzebna, że opuszczając szkołę podstawową nie pozwala wrócić do wtórnego analfabetyzmu. Dzieci, z których przez te 10 lat wyrosła młodzież, nie wyobrażały sobie wolnej chwili bez książki.
W listopadzie 1958 roku następczynią Amelii Ciechowskiej została Czesława Żarki. Rok 1963 to kolejne zmiany kadrowe. 1 sierpnia pracownikiem książnicy zostaje Czesława Bubnowska. Warunki lokalowe były bardzo trudne. Bibliotekę w Kobylnicy zamierzano przenieść do budynku przy ulicy Głównej 1. Najpierw należało go jednak wyremontować. Pani Bubnowskiej przez niemal rok musiała wystarczyć wypożyczalnia ulokowana w świetlicy dla młodzieży. Przeprowadzka do nowego lokum nastąpiła we wrześniu 1964 roku. Zaangażowało się w nią wielu mieszkańców Kobylnicy. Pan Adam Wiła użyczył swojego konia i platformę. Uczniowie szkoły podstawowej z nauczycielem Alfredem Chruślińskim sami wynosili meble i ładowali na wóz. Uroczyste otwarcie już w nowej siedzibie odbyło się 10 października 1964 roku. Książki dla dzieci i młodzieży oraz księgozbiór dla dorosłych ulokowano w dwóch pomieszczeniach. Osobno znajdowała się także czytelnia czasopism. Obok biblioteki utworzony został klub prasy i książki Ruch. Nie samą książką żyła biblioteka. W 1965 roku powstał biblioteczny zespół muzyczny Baldowie. Oprócz Koła Przyjaciół Biblioteki działało także Koło Szaradzistów, któremu przewodził Bronisław Kulczycki. W 1975 roku już w nowym podziale administracyjnym kraju do gminy Kobylnica włączono trzy gromady – Kruszynę, Sycewice i Wrzącą, w których znajdowały się filie biblioteczne. We Wrzącej biblioteka miała swoje lokum w Wiejskim Domu Kultury, którego budowa w czynie społecznym rozpoczęła się w 1962 roku. Promocja czytelnictwa odbywała się na wiele sposobów. Organizowano spotkania z pisarzami, takimi jak Marta Aluchna-Emelianow czy Maria Kryger. Nie brakowało atrakcji dla najmłodszych. Dzieci mogły brać udział w konkursach plastycznych, klubie Majsterkowicza bądź w czytaniu bajek na świeżym powietrzu. We Wrzącej pani Krystyna Kasprzycka prowadziła zespół taneczny. W marcu 1992 roku Gminna Biblioteka Publiczna wraz z filiami została połączona z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Kobylnicy. Rok później filię w Kruszynie przeniesiono do pomieszczeń Szkoły Podstawowej w Kwakowie. W latach 90. biblioteka prowadziła szeroką aktywność społeczną i kulturalną. Organizowano różnego rodzaju konkursy literackie, we Wrzącej odbywały się wybory Małej Miss Wakacji oraz Dni Seniora.
Na początku 2011 roku Gminna Biblioteka Publiczna w Kobylnicy ponownie stała się samodzielną instytucją kultury. W tym samym roku przeniosła się do siedziby na miarę XXI wieku, budynku oddanego właśnie Centrum Administracyjno-Kulturalnego przy ulicy Wodnej w Kobylnicy. Dziś książnica składa się z czterech placówek: Gminnej Biblioteki Publicznej w Kobylnicy, filii w Kwakowie, Sycewicach i we Wrzącej. Biblioteka oprócz udostępniania księgozbioru prowadzi szerokie działania kulturalne. Spotkania autorskie z popularnymi pisarzami Kobylnicę odwiedzili m.in. Michał Ogórek, Elżbieta Zubrzycka, Magda Omilianowicz czy Grzegorz Kasdepke. Animacje biblioteczne w czasie gminnych imprez kulturalnych. Narodowe czytanie. Konkursy literackie i poetyckie czy działania edukacyjne. Współczesna biblioteka to centrum kultury i edukacji. Prowadzone są w niej szkolenia komputerowe dla dorosłych. Dzieci uczą się programowania. Książnica posiada roboty Foton wraz z akcesoriami. Mieszkańcy gminy mogą uczestniczyć w kursie języka angielskiego, w warsztatach decoupage i wielu innych kreatywnych zajęciach. Czasy się zmieniają, ale miłość do książki w mieszkańcach gminy Kobylnica pozostała. Przez te 70 lat biblioteka zaznaczyła swoje miejsce na mapie kulturalnej regionu. Dziękujemy za to, że byliście z nami.